Czytanie z Dziejów Apostolskich. Pewien faryzeusz imieniem Gamaliel, Gamaliel, uczony w prawie i poważany przez cały lud, kazał na chwilę usunąć apostołów i zabrał głos w radzie. Przemówił do nich. Mężowie izraelscy, zastanówcie się dobrze, co macie uczynić z tymi ludźmi, bo niedawno temu wystąpił Teudas, podając się za kogoś niezwykłego. Przyłączyło się do niego około czterystu ludzi. Został on zabity, a wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni i ślad po nich zaginął. Pod, potem podczas spisu ludności wystąpił Judasz Galilejczyk i pociągnął lud za sobą. Zginął sam i wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni. Zatem i teraz wam mówię, odstąpcie od tych ludzi i puśćcie ich. Jeżeli bowiem od ludzi pochodzi ta myśl czy sprawa, rozpadnie się, a jeżeli rzeczywiście od Boga pochodzi, nie potraficie ich zniszczyć i może się czasem okazać, że walczycie z Bogiem. Usłuchali go. A przywoławszy apostołów, kazali ich ubiczować i zabronili im przemawiać w imię Jezusa, a potem zwolnili. A oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Nie przestawali też co dzień nauczać w świątyni i po domach i głosić dobrą nowinę o Jezusie. Oto Słowo Boże.
Jednego pragnę mieszkać w domu Pana. Jednego pragnę mieszkać w domu Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Jednego pragnę mieszkać w domu Pana.
O jedno tylko proszę, proszę i o to zabiegam, żeby mógł zawsze przebywać w Jego domu po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. Jednego pragnę, mieszkać w domu Pana. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny. Nabierz odwagi i oczekuj Pana. Jednego pragnę, mieszkać w domu Pana. Alleluja, alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiadzkie. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie, Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu?
Jezus zatem rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, chcieli obwołać się królem. Dlaczego nie skorzystałeś? Miałbyś do dyspozycji wielu ludzi, tak, którzy chcieliby się Tobie przypodobać, na Twoje usługi byliby, a Ty nie chciałeś. Dlaczego? Odpowiedzi udzieliłeś przed Piłatem: królestwo moje nie jest z tego świata. Tak. Nauczyłeś też nas modlić się do Boga Ojca. Ojcze nasz, przyjdź królestwo Twoje. I pragniesz, żeby to królestwo Twoje było na ziemi. A co to znaczy? Że Ty masz tutaj królować wraz z Ojcem i Duchem Świętym. O to mamy się starać.
A to nie jest takie proste, czego dowodem jest to, o czym mowa w pierwszym czytaniu. Właśnie propagowali to Królestwo Niebieskie apostołowie. Tak. No i co? Czy ich słuchano? Tak. Prości ludzie, owszem, ale nie spodobało się to tym, którzy mieli władzę. Tak. Tym, którzy powinni byli pierwsi Ciebie poznać jako Mesjasza. Twoi uczniowie za to tylko, że głosili Twoją naukę, to stanęli przed nimi, tymi władcami. No i co? Nawet jeśli Gamaliel przekonał ich, że jest ryzykiem ich ukarać, bo można się narazić samemu Bogu, to oni, nie zważywszy na to, kazali ich ubiczować i puścić. Tak. A wiedzieli, że i tak będą dalej głosić Ewangelię. I tak oto ta historia sprzed dwóch tysięcy lat powtarza się. Jest konflikt pomiędzy Królestwem Bożym a tym ziemskim. A my musimy na co dzień wybierać, do którego chcemy należeć. Do którego chcemy należeć. I komu chcemy się przypodobać, czy Tobie, Bogu, czy przypodobać się ludziom, szczególnie tym, którzy mają władzę, bo to się opłaca. Musimy wybierać. I wiemy, że jest to, tak jak wówczas, trudne, połączone z ryzykiem, że możemy być ukarani, tak, wyśmiani, tak. Panie Jezu, daj nam mądrość, abyśmy wiedzieli, co wybrać. I ponad wszystko zależało nam na Królestwie Niebieskim. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby poznali Ciebie, prawdziwego Króla. Ciebie chcieli słuchać, Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich kapłanów na całym świecie, żeby odważnie głosili Twoje imię. Ciebie prosimy.
Módlmy się za głęboką wiarę dla nas wszystkich i za mojego synka, który jutro będzie miał, skończy sześć lat, żeby wszystko to, co robił, żeby się podobało Panu Bogu i żeby go Pan Bóg prowadził, żeby dał się prowadzić Panu Bogu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o nawrócenie kapłanów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich, którzy potrzebują pomocy psychicznej i fizycznej od ludzi i, i od Boga, aby się nie załamywali i ciągle ufali Bogu do końca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O oddalenie złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy wszyscy cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież, aby w Kościele miały możliwość dostępu do stałej, systematycznej formacji religijnej, aby pogłębiały wiarę i całym sercem kochały Jezusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze dzieci, w tym przede wszystkim dzisiaj za Ignasia, o głęboką wiarę dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą ojczyznę, aby była wierna Bogu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za odebrane łaski, tysiąckrotne dzięki z prośbą o dalsze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za odchodzących od Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Nawrócenie grzeszników, szczególnie w naszym narodzie polskim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O nowe święte powołania małżeńskie, a także za nasze rodziny, o wzmocnienie wiary, nadziei, miłości w nas. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za pośrednictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.